Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku. A dzisiaj zapraszam was na gierkę, w której wcielimy się w pewną metalową rybkę, która będzie pożerać inne metalowe rybki po to, aby stać się wielkim rybonem. Ho, ho! Tak, już nie mogę się doczekać, uważajcie moi drodzy, bo jest ona niezmiernie wciągająca ta gierka. Już wcześniej w nią grałam, także wiem co mówię, wiem co mówię, zaraz wam ją zaprezentuję. Mamy trzy tryby, slow, normal i fast. No to może sobie wybiorę na początek tą fast. <laughs> O, i ruszamy się naszą rybą! No właśnie, no właśnie, nie zdążyłam się nawet ruszyć i już mnie coś pożarło. Oczywiście, że chcę jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. O, szybko rybonku, szybko rybonku, o tak zjadamy, zjadamy osobniki mniejsze od nas, żeby stać się dużym, wielkim rybonem. O tak, który zagrozi innym rybom. O, mniam, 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 chodźcie tutaj, o nie, o nie, to jest nasz wróg zdecydowanie, chociaż... O, mniejsza była. Czasami strasznie ciężko jest ocenić, czy ta rybka jest większa od nas, czy mniejsza. O, mniam, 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 mniam. O nie, zdecydowanie to była wielka ryba, wielki rybon. Jeszcze raz, jeszcze raz, jakie to jest wciągające, można w to grać bez przerwy. O nie, ale niestety jesteśmy narażeni na mnóstwo powtórek. Ratunku! Jeszcze nie zdążyłam nawet złapać za klawiaturę. Kurczę, patrzcie, mamy levelek bonusowy. O, jaka fajna graficzka, jaka fajna taka z Mario. Całkiem sympatyczny pomysł, jakby kogoś raziły tamte kolory. Haha, zbyt kontrastowe. To możemy wybrać właśnie ten trybik. Tak, ten trybik rybik. Haha, jakie fajne akwarium. Mniam, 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 mniam. To były takie latające ryby, z tego co dobrze pamiętam, w Mario. Bardzo denerwujące. O tak, chcę jeszcze raz, chcę jeszcze raz. Ale wybiorę jednak z tą ładniejszą grafiką. O, mniam, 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 mniam. Jesteśmy taką ładną, taką niepozorną, taką przyjacielską rybką. Och, one zamiast ogonków to mają śmigiełka. Jak mi się to podoba, niestety. Och, czasami nie potrafię ocenić, czy ryba jest większa od nas, czy mniejsza. W każdym razie, no te na pewno są mniejsze. Mniam, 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 mniam. Pychotka, pyszotka. Jakie to pyszne wszystko, mniam. O, chodź tutaj, rybko, ty jesteś mniejsza od nas. O, tak, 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 tak. Mniam, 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 im większą rybę zjemy, tym więksi rośniemy. O, tak, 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 ale cały czas trzeba się mieć na baczności, bo te inne ryby też rosną, bo zjadają w międzyczasie inne rybonki, tylko 1000 punktów. Och, pewnie, że chcę jeszcze raz. Kurczę, pół dnia można w to grać. To takie wciągające, a każda porażka Och, zbliża nas jeszcze bardziej, to znaczy zbliża nas. Właściwie to nakłania nas, kurczę, jak w hazardzie, żeby jeszcze raz zagrać i jeszcze raz, again, again, again. <laughs> Haha. O, ratunku, ratunku, czasami nawet nie zdążę złapać za klawiaturę. Po tym jak włączę myszką, och, na nową gierkę. O, jak fajnie się ruszają, tak, juhu, juhu, jakie piękne obrociki robią nasze rybiki, <laughs> haha. Rybiczki nasze, malutkie, kochane, mniam, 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 jakie to wszystko pyszne, jakie to wszystko jest przepyszne, jakim jesteś pysznym rybkiem, mniam, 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 rybonku, mniam, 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 mniam. I znowu gra o żarciu. <laughs> Tak przez przypadek wyszło. <laughs> Ach, ale ja lubię gry o jedzeniu, nawet rybek. Niam, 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 niam. O, uwaga, uwaga, ona była większa od nas, zdecydowanie tak. O, jakie złowrogie, jak się na nas patrzą. Uciekaj od nas, rybko, to jest ostrzeżenie. Ostatnie ostrzeżenie, again, again, ja chcę jeszcze raz. O tak, o tak. Mniam, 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 mniam. No, uwaga, uwaga, o, jak one szybko teraz sobie pływają. Chciałam powiedzieć latają, ale nie, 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 one są w końcu w akwarium. O, zamiast pokarmu dla rybek mamy inne rybki. O, ta jest na dole. Ta na dole jest bardzo duża, także może nam zrobić krzywdę. <laughs> Inne też cały czas rosną. Patrzcie, jaka jestem już duża. O tak, o tak. Mniam. O, mniam, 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 mniam. Chodźcie tutaj do mnie. Och, pokarmek, nasz pokarmek. O, ona była jednak mniejsza, a wydawało mi się, że jest większa. No cóż, no cóż. O, jakim jestem wielkim rybonem. Ja nie mogę. Chyba wygram tą gierkę. Da się tą grę w ogóle wygrać? <laughs> No, trzeba być ostrożnym, jakie wielkie. Ja się tutaj zaraz nie zmieszczę. Nie zmieściłam się aż w ekranie. Taka byłam duża. Szkoda, że nie można gdzieś dalej sobie popłynąć. 4900 punktów. Jeszcze raz, jeszcze raz. Patrzcie, tutaj nie mogę przepłynąć, ale mogę przepłynąć właśnie z prawa na lewo i z lewa na prawo. O! Bardzo miła wiadomość, chociaż tyle. Szkoda, że to akwarium nie jest zdecydowanie większe, bo jak już jestem naprawdę dużym rybonem, to ciężko się tutaj zmieścić z moimi przeciwnikami. Zdecydowanie tak. Jaka dobra jesteś, rybko. Ojej, zielona rybka też jest wspaniała, pyszna. O, jakie to wszystko pyszne, jakie to wszystko wspaniałe. Zaraz was pożrę. O nie, ty jesteś większa ode mnie. Możesz stanowić dla mnie zagrożenie. Nie dam się, nie dam się tym razem zjeść. O nie, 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 nie. Mniam, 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 mniam. Na razie nie mam się czego bać, bo jestem ogromna, bo jestem ogromna. O tak, zjadamy sobie rybki, zjadamy sobie wszystkie rybki. O, ratunku. 8400, moi drodzy! Mam nadzieję, że pokonacie mój wynik, że będziecie jeszcze lepsi ode mnie. O, jaka biedna, skrzywdzona rybeńka, jakie ma oczko. Och, zmęczone, biedactwo nasze małe.
Ale się nie damy, jeszcze raz spróbujemy, jeszcze raz. A czekajcie, spróbuję innego trybu, na przykład tego slow i co? Aha, on jest znacznie trudniejszy, bo to my jesteśmy slow, a nie oni. A ja myślałam, że tamte ryby będą znacznie wolniej pływać, że to będzie łatwiej. Ale niestety to my bardzo wolno pływamy. Czy w ogóle gra się jakoś w tym trybie? Czy da się grać w tym trybie? Bo jakoś mi się nie za bardzo udaje. Kurczę, nasza ryba porusza się nie jak w wodzie, tylko jak w smole. Tak, ryba w smole. Zdecydowanie tak. O, jak w smole. Ratunku, ratunku. Strasznie się gra w tym trybie, okropnie. No cóż, prawie jest niegrywalny, można powiedzieć. Oj, przegrałam. Chcę jeszcze raz, ale jednak przejdę do tego trybu fast. Zdecydowanie tak, bo tamto to jest samobójstwo, taki nowy rodzaj trudności, można powiedzieć. Och, again, again, pewnie. Czasami mi się udaje dojść dość daleko, czasami ginę wręcz na początku, ale się nie dajemy, nie dajemy się, walczymy, walczymy, zjadamy, zjadamy wszystkie ryby. O nie, ty jesteś dla nas za duża i już się na nas wyszczerzasz. Te twoje szczęki wyglądają przerażająco, no właśnie, no właśnie, again, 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 again. Kurczę, pół dnia można w to grać, to takie wciągające. Niesamowicie sympatyczna gierka, super! Niam, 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 niam. O nie, ty jesteś większa od nas, większa. No i przekonałam się, że jest większa. Jednak. O, tak, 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 pokarmek dla rybek, pokarmek, chodź tutaj do nas, rybeńko. Niam, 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 na razie są... Na początku jest trudno, bo mam wrażenie, że prawie wszystkie ryby są większe od nas, a my jesteśmy taką maleńką, a potem role się oczywiście odwracają. O tak, i to my jesteśmy górą. Mniam, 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 mniam. O nie, przecież ja nie dotknęłam nawet tej dużej ryby, tylko tą malutką chciałam zjeść. A ona się chciała ukryć za tą wielką. O, spryciula, spryciula. <laughs> No to zjadamy, no to zjadamy, zjadamy. Cóż tu mamy? Wszystko, co mamy, to zjadamy. Ty jesteś większa od nas, więc musimy na ciebie uważać, rybeńko. O, tak, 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 tak. O nie, o nie, o nie, ty jesteś chyba za duża. Czasami naprawdę ciężko jest wyczuć, co jest większe od nas, a co nie. O, mniam, mniam, jak w życiu, jak w życiu. Nie zawsze prawidłowo oceniamy sytuację, w której się znajdujemy. O, zdecydowanie tak i potem ponosimy tego konsekwencje. Czy na przykład w postaci zjadania nas? Oby nie, oby nie! Jak dobrze, że nie jestem rybą. Och, jak dobrze, jak... 0 punktów? No tego jeszcze nie było, żebym miała 0 punktów. O nie, jeszcze raz. Pewnie, że tak. <laughs> Och, ciekawe jak wam się, moi drodzy, powiedzie. Pewnie dużo lepiej niż mnie. No zobaczymy, zobaczymy. Pochwalcie się w komentarzach, jak wam poszło, ile punktów zdobyliście. Och, jaką wielką rybą się staliście! Haha, znowu się zrymowało. Mniam, mniam. O, jakie dobre te rybki, jakie dobre. O, miejmy nadzieję, że teraz znowu mi się uda zajść bardzo daleko. Jak na początku idzie nam dobrze, to znaczy, że jest bardzo dobrze, <laughs> bo zazwyczaj na początku jest najtrudniej. No chodźcie tu do mnie, chodźcie. O, tak, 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 jakie duże jesteście rybki. O, mniam, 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 mniam. Nie jesteście dla mnie żadnym zagrożeniem, mogę sobie właściwie stać i was zjadać. O nie, ona była większa? Mam wrażenie, że to ja byłam zdecydowanie większa, ale cóż, pozory mylą, jak w życiu, jak w życiu. Moi kochani, gierka naprawdę fajna, serdecznie wam ją polecam, tylko uważajcie, bo jest niesamowicie wciągająca. O, zdecydowanie tak. Napiszcie mi w komentarzach, ile macie punktów, jaką wielką rybą jesteście i tak dalej, i tak dalej. Jeśli spodobał wam się filmik oraz gierka, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami BlueJane. Cześć!